Kuchnia mikrofalowa Hisense H23MOBSD1HG to urządzenie, które zapewni Ci wiele możliwości. Prosta obsługa oraz dodatkowe funkcje to zdecydowanie zalety tego modelu. Kuchenka mikrofalowa o pojemności 23 litrów i mocy 800 W pozwoli Ci na efektywne i szybkie podgrzanie wielu potraw. Dzięki funkcji grilla o mocy 1000 W możesz przygotować pyszne dania mięsne lub warzywne w zaskakująco krótkim czasie. 10 poziomów mocy, w jakie wyposażona została mikrofala, zapewnia Ci wiele możliwości. Możesz dostosować sposób przygotowywania dania do jego rodzaju. Tym samym posiłek jest odpowiednio podgrzany, ale nie pozbawiony swojego smaku i aromatu. 9 programów automatycznych ułatwi Ci codzienne korzystanie z urządzenia. Programy do ziemniaków, makaronu, pizzy, popcornu, warzyw, napojów i mięs oraz programy do odgrzewania sprawiają, że dobór odpowiednich ustawień jest zdecydowanie prostszy. Wnętrze mikrofali jest wykonane z wykazującej właściwości antybakteryjne powłoki ceramicznej. Drzwi urządzenia powstały ze szkła premium, dzięki czemu wykazują odporność na zarysowania, pęknięcia oraz wysoką temperaturę. Możliwość rozmrażania czasowego oraz wagowego to funkcje, które zapewnią Ci opcję szybkiego rozmrożenia posiłku przy zachowaniu odpowiedniego smaku i konsystencji dania. Kuchnia mikrofalowa Hisense H23MOBSD1HG to świetny wybór dla Ciebie, jeśli oczekujesz wydajności. Odpowiedni poziom mocy oraz programy automatyczne sprawiają, że korzystanie z urządzenia jest zdecydowanie prostsze i wygodniejsze.